Potem Pan wyznaczył innych 72 i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam zamierzał się udać. Mówił do nich: żniwo jest wprawdzie wielkie, ale mało robotników. Proście więc Pana żniwa, aby wysłał robotników na swoje żniwo. Idźcie, posyłam was jak jagnięta między wilki. Nie noście sakiewki, ani torby podróżnej, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Kiedy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domu. Jeśli jest tam człowiek godny pokoju, spocznie na nim wasz pokój, a jeśli nie, wróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo kto pracuje, ma prawo do zapłaty. Nie przenoście się z domu do domu, a gdy wejdziecie do jakiegoś miasta i przyjmą was, jedzcie to, co wam podadzą, uzdrawiajcie tam chorych i mówcie im: nadchodzi już do was Królestwo Boże. Posłanie 72 uczniów. Święty Łukasz w swojej Ewangelii przytacza epizod z rozesłaniem 72 uczniów. Pan Jezus posyła nie tylko 12, ale także inną, większą grupę uczniów, aby przygotowali mu drogę przez swoje świadectwo i słowo. Potrzeba ich zaangażowania, bo jest wielu ludzi, do których ma dotrzeć przekaz Ewangelii. Żniwo jest wielkie. Bardzo ważne są wymagania, jakie przed nimi stawia. Na samym początku Pan Jezus ostrzega, żeby nie dali się zwieść światu, gdyż nie jest on przychylny Ewangelii. A potem poucza, żeby byli wolni od ludzkich przywiązań do dóbr materialnych i relacji, które mogą zbytnio angażować, a przez to opóźniać dzieło głosicieli dobrej nowiny. Ich cel jest ten sam co Jezusa: głoszenie tego, że nadeszło już Królestwo Boże. Mają nieść ze sobą pokój, zadowalać się tym, co jest konieczne do zaspokojenia życiowych potrzeb. Taka postawa charakteryzuje najpierw samego Jezusa. Tak samo mają postępować Jego uczniowie. Panie Jezu, nie jest łatwo zaufać miłości Twojego i mojego Ojca i zawierzyć Jego opatrzności. Ale ponieważ Ty tak uczyniłeś, pragnę Ciebie naśladować. Udziel mi tej łaski. Amen.